Funkcje parzyste i funkcje nieparzyste. Przechodzimy do zadań. I tu jest zadanie pierwsze, takie typowe, rysunkowe. I polecenie brzmi: omów każdą z poniższych funkcji w zależności od jej parzystości czy też nieparzystości funkcji. Będziemy tu bazowali przede wszystkim na wnioskach z części teoretycznej, w której była mowa o tym, że funkcja parzysta, a konkretnie jej wykres, jest symetryczny względem osi OY, natomiast funkcja nieparzysta ma wykres symetryczny względem początku układów współrzędnych. To spójrzmy tak. Ja wypiszę te wszystkie podpunkty, żeby to było widoczne i rysunek, i odpowiedzi. Ja tu ponumeruję od A do I, czyli A, B, C, D, E, F, G, H, I. Jeżeli funkcja będzie parzysta, to wpiszę dużą literę P. Jeżeli będzie nieparzysta, to wpiszę dużą literę N, a te, które będą takie, że nie są ani parzyste, ani nieparzyste, no to potem zaznaczymy, powiedzmy, X-em. No to po kolei popatrzmy się, który z tych wykresów jest parzysty, czyli który jest symetryczny względem osi Y. No to patrzymy się na podpunkt A. Czy te wykresy są symetryczne względem osi OY? No to sprawdźmy. Ten punkt jest na minus 4, gdybym go przerzucił przez oś Y, to jest tu, zgadza się. Ten punkt względem osi Y jest tu. Ten jest tu. Ten już pozostaje. Ten jest tu, ten tu i ten tu. Inaczej mówiąc, składając kartkę wzdłuż tej prostej, faktycznie te części na siebie nachodzą i można powiedzieć, że podpunkt A jest funkcją parzystą. Podpunkt B. Czy ta funkcja jest symetryczna względem osi Y? No chociażby ten punkt sprawdzając, no nie ma swojego odpowiednika, zatem parzystą nie jest. Na razie sprawdzamy pod kątem parzystości. Tu jest funkcja narysowana na osi X. No ten punkt przejdzie na ten, ten na ten punkt, ten przejdzie na ten, ten przejdzie na ten. To jest funkcja parzysta. Podpunkt D. Sprawdźmy ten punkt. Przez oś Y powinien mieć tutaj swój obraz. Nie ma. Zatem na pewno funkcją parzystą nie jest. Przechodzimy dalej. Ten wykres.
Powiedzmy, tu jest minus 2, no to po drugiej stronie powinno być plus 2. Nie ma, czyli funkcją parzystą nie jest. Ten wykres, na przykład ten punkt powinien mieć swój odpowiednik po tej stronie, nie jest funkcją parzystą. Podpunkt G. Ten punkt, gdybym przekształcił 2, 4, 5, to powinno być 2, 4, 5. Nie ma odpowiednika, więc jeżeli chociaż jeden punkt nie spełnia, to znaczy, że cały wykres nie spełnia tego warunku. Ten wykres. No ten spełnia, ten przejdzie tu, ten tu, ten przejdzie tu, ten przejdzie tu, ten 2, 4, 2, 4. No jest symetria względem osi Y. Widać, że gdybyś złożyć kartkę, faktycznie te części na siebie nachodzą, czyli podpunkt H jest funkcją parzystą. A podpunkt I, no spójrzmy, chociażby ten punkt nie ma swojego odpowiednika. Czyli patrząc się na te wszystkich 9 wykresów, jeżeli chodzi o parzystość, to są nimi tylko te trzy wykresy A, C i H. A, C i H. To teraz popatrzmy się pod kątem funkcji nieparzystej. W funkcji nieparzystej musi być symetria przez początek układów współrzędnych. Na przykład ten punkt, mając współrzędne 2 i 2, powinien mieć odpowiednik minus 2 i minus 2. No nie ma, więc jeżeli chociaż jeden punkt tego nie spełnia, no to funkcją nieparzystą nie jest. Ten punkt. Ten punkt już jest w symetrii. Ten punkt przechodzi na ten, zgadza się. Ten przechodzi na ten, bo tu jest 2 i 3, tu jest minus 2 i minus 3. Widać, że symetria przez punkt 0, 0 jest. Zatem podpunkt B jest funkcją nieparzystą. Podpunkt C. Czy jest symetria względem początku układów współrzędnych? Przedtem patrzyliśmy się przez oś Y i była symetria. Ale teraz patrzymy się w symetrii przez ten jeden punkt. Jest symetria. Czyli podpunkt C jest też funkcją nieparzystą. Podpunkt D. No zobaczmy. Na przykład ten punkt, który ma 2 i 3, powinien mieć minus 2 i minus 3. No nie ma. Więc jeżeli chociaż jeden punkt nie spełnia, no to na pewno funkcją nieparzystą nie jest. Ten wykres. No weźmy sobie, powiedzmy na przykład ten punkt ma 2 i minus 4. Więc jego odpowiednikiem powinno być minus 2 i plus 4.
Nie ma tej symetrii. Ten punkt przekształcając powinien być punkt w tym miejscu, nie ma go. Odpada. Ten wykres. Ten punkt ma swój odpowiednik i na odwrót. Ten punkt ma swój odpowiednik. Ten punkt ma swój odpowiednik. Wniosek. Podpunkt F jest funkcją nieparzystą. Podpunkt G. Ten punkt odpowiada. Ten punkt ma współrzędne minus 1, 2, 3, 4, 5 i 2. No to powinno być 5 i minus 2 jest. Zresztą widzimy, że każdy punkt, ponieważ ten odcinek przechodzi przez punkt 0, 0, to każdy z nich ma swój odpowiednik po drugiej stronie. Podpunkt G jest funkcją nieparzystą. Podpunkt H. Podpunkt H był funkcją parzystą, ale sprawdzimy go, czy jest też symetryczny względem początku układów współrzędnych. Ten punkt powinien mieć swój odpowiednik w tym miejscu. No nie ma, więc nie jest. Ten rysunek minus 1 i 3, więc powinno być 1 i minus 3. Pasuje. Ten punkt minus 2 i 1, to powinno być 2 i minus 1. Jest. I ten punkt też odpowiada temu punktowi. Wniosek, podpunkt i jest funkcją nieparzystą. Czyli przechodzimy do odpowiedzi. Powinno być napisane słowami, ale żeby było widoczne, ja tu sobie tutaj z boku pisałem, a zatem ta funkcja jest funkcją parzystą. Podpunkt B jest funkcją nieparzystą. Podpunkt C jest jednocześnie i funkcją parzystą, i nieparzystą. Podpunkt D nie jest ani funkcją parzystą, ani nieparzystą. Podpunkt E tak samo nie jest ani funkcją parzystą, ani nieparzystą. Podpunkt F jest funkcją nieparzystą, G jest funkcją nieparzystą, podpunkt H jest funkcją parzystą i podpunkt I jest funkcją nieparzystą. Następne zadanie, ono jest dokładnie ze zbioru zadań. Jest tu narysowany fragment wykresu i teraz dokładnie trzeba zrozumieć, co należałoby tutaj zrobić. Piszę tak. Rysunek obok, czyli ten, przedstawia fragment tylko wykresu pewnej funkcji parzystej f od x, której dziedziną jest od minus 6 do minus 1. No nie mamy tutaj żadnego fragmentu, więc musimy dorysować. Suma od 1 do 6 tu jest i suma element 0 jest.
I pierwsze polecenie. Dorysuj brakujący fragment wykresu funkcji, a następnie podaj. Czyli ma być to funkcja parzysta. Ta część ma ile punktów charakterystycznych? 1, 2, no 3, 4, 5 i 6. Tak możemy też te punkty policzyć. No to musimy znaleźć odpowiedniki po drugiej stronie osi Y, bo ma być symetria względem osi Y. Więc po kolei. Ten punkt już leży na osi Y, więc ten punkt pozostanie. Teraz ten punkt. Jeżeli przerzucam przez oś Y, to będzie tutaj jego odpowiednik. Jeżeli ten punkt przerzucam, to będzie w tym miejscu punkt. Jeżeli ten punkt przerzucam, to przeliczmy kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, więc jego odpowiednik raz, dwa, trzy, cztery. Odpowiednikiem tego jest ten punkt. Odpowiednikiem tego punktu na piątce musi być na minus 5. I odpowiednikiem tego punktu, przeliczmy 2, 4, 6 kratek, musi być 2, 4, 6 kratek i tu kończyło się kółeczkiem pustym. A zatem brakująca część tego wykresu jest taka. No nie będę przekładał linijki, ale powinno być coś takiego. I teraz dopiero ten cały wykres składający się z takiej części, z tego punktu i z tej części jest pełnym wykresem tej funkcji f od x. Jest ona parzysta i faktycznie ma dziedzinę od minus 6 do minus 1 otwarty, suma od 1 otwarty do 6 otwarty i suma element 0. Możemy przejść do podpunktu A. Najmniejszą wartością funkcji f, podaj najmniejszą wartość funkcji f i dla jakich argumentów jest ona przyjmowana. Jaka jest najmniejsza wartość? No na przykład wartości minus 4 nie przyjmie, minus 3 nie przyjmie, minus 2,5 nie przyjmie, ale zwróćmy uwagę teraz tak. Wartość minus 2. To jest najmniejsza wartość, ale dla jakich argumentów uzyskamy to? Dla minus 4, dla 0 i dla czwórki. Czyli jak przełożylibyśmy linijkę, to wartość minus 2 przyjmuje dla tych trzech argumentów. Podaj najmniejszą wartość, czyli podpunkt A. Najmniejszą wartością funkcji y równa się f od x jest minus 2. Jeszcze raz pokażemy to sobie na rysunku. No spójrzmy jeszcze raz. Gdybyśmy linijką szli od dołu do góry, to najmniejszą wartością jest właśnie minus 2. I dla jakich argumentów? Przyjmowana jest ona, czyli ta najmniejsza wartość, dla argumentów. I ponieważ są trzy takie argumenty, to napiszemy tak. X należy i wymienimy dla minus 4, dla 0 i dla 4. I to jest koniec podpunktu A. Podpunkt B. A następnie podaj zbiór tych wszystkich argumentów, czyli znowu będziemy szukać x-ów, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne. No to jak znaleźć te wartości ujemne? To spójrzmy na rysunek i pomożemy sobie takimi znaczkami. Przed minus 6 nie ma żadnej wartości. Ale tak, pomiędzy minus 6 a minus 5 funkcja jest nad osią x, czyli jakikolwiek bym wziął x z tego przedziału, to wartości są dodatnie. Czyli w tej części wartości są dodatnie. W tej części pomiędzy minus 5 a minus 2 wykres jest pod spodem, pod osią x, więc tu wartości funkcja przyjmuje ujemne. Pomiędzy minus 2 a minus 1 wartości dodatnie. Dla samego zera wartość jest ujemna. Dla argumentu pomiędzy 1 i 2 wartości są dodatnie, bo jakikolwiek byśmy argument nie wzięli, to wartość jest dodatnia. Dla argumentów pomiędzy 2 a 5 wartości są ujemne, a pomiędzy 5 a 6 wartości dodatnie i dalej nie zaznaczamy żadnych znaków. Jeżeli to sobie narysowaliśmy, to możemy łatwo to odczytać. Mamy podać zbiór tych wszystkich argumentów, te wszystkie xy, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne. Czyli gdzie są minusy? Pomiędzy minus 5 a minus 2, ale pytanie, Czy przedział otwarty, czy domknięty? To sprawdźmy, co się dzieje dla minus 5. Dla minus 5 jest wartość 0, a 0 nie jest wartością ujemną. Dla minus 2 wartość jest 0. To też nie jest wartość ujemna, a zatem tych liczb nie bierzemy pod uwagę, czyli to jest przedział otwarty. Suma. Dla jakich jeszcze argumentów? Konkretnie dla argumentu 0, dla pojedynczej liczby 0 też jest wartość ujemna, ale jeszcze pomiędzy 2 a 5, czyli suma jeszcze przedział od 2 do 5 i też musi być otwarty, ponieważ nie bierzemy pod uwagę miejsc zerowych. Dla takich argumentów ta funkcja przyjmuje wartości ujemne. I podpunkt C. Podaj wartość sumy miejsc zerowych. To są miejsca zerowe. Są to te argumenty, dla których wartość funkcji wynosi 0. Czyli miejscami zerowymi są minus 5, minus 2, 2 i 5. Miejsca zerowe, czyli gdyby trzeba było wypisać miejsca zerowe, napisałbym minus 5, minus 2, 2 oraz 5. Gdyby było pytanie, wymień miejsca zerowe, ale mamy obliczyć wartość sumy tych miejsc zerowych, czyli musimy te wszystkie miejsca zerowe do siebie dodać. No to dodajemy minus 5, dodać minus 2, dodać 2 i dodać 5. No widzimy, że minus 5 i 5 się redukuje, minus 2 i 2 się redukuje, zatem suma tych miejsc zerowych wynosi 0. I to jest koniec tego zadania. I jeszcze jedno zadanie, bo skoro była to funkcja parzysta, to też omówimy sobie funkcję nieparzystą. Bardzo podobne, bo rysunek obok przedstawia fragment wykresu pewnej funkcji nieparzystej, dla której dziedziną jest zbiór od minus 6 otwarty do minus 1 domknięty, nie mamy, suma od 1 domknięty do 6 otwarty. Ta część jest. Dorysuj brakujący fragment wykresu funkcji, a następnie podaj. Więc jak znaleźć brakujący wykres? Ta część ma ile punktów charakterystycznych? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Każdy z nich przerzucimy przez punkt 0, 0. Ale zamiast rysować To przerzucanie, to wiemy, że punkt, który jest po drugiej stronie punktu 0, 0 ma przeciwne współrzędne. Więc jeżeli ten punkt ma współrzędne 1 i 5, to jego odpowiednik musi mieć współrzędne dokładnie przeciwne, czyli minus 1 i minus 5. Tu jest jego odpowiednik. Gdybym przerzucił go przez punkt 0, 0, to jest właśnie taki punkt. Myślę, że jak to zrozumieliśmy, to następne pójdą łatwiej. Ten punkt to dość łatwo się przerzuca, bo dwie kratki, dwie kratki to jest tu. Ten punkt ma współrzędne 3 i minus 2. 3 i minus 2. No to jego odpowiednik po drugiej stronie będzie miał minus 3 i 2. Minus 1, minus 2, minus 3 i 2 na plusie. To jest odpowiednik tego punktu. Potem ten punkt dość łatwo, bo 4 kratki to 2, 4 kratki. Odpowiednikiem tego punktu jest ten. To teraz ten punkt. Ten punkt ma współrzędne 5 i 3. W takim układzie jego odpowiednik będzie miał współrzędne minus 5 i minus 3. Minus 5 i raz, 2 i minus 3. To jest odpowiednik tego punktu. I odpowiednik tego punktu, on ma współrzędne 6 i 1. To jego obraz będzie miał współrzędne minus 6 i minus 1. Minus 6 i minus 1, ale kółeczko musi być puste. Czyli jak narysujemy, no musimy te punkty w kolejności odpowiednio połączyć. Czy zaczniemy z tej strony, czy z tej strony, wszystko jedno. O. I to jest już teraz narysowany w pełni wykres funkcji f od x, która jest funkcją nieparzystą i ma dziedzinę od minus 6 do minus 1, lewostronnie otwarty, suma od 1 domknięty do 6 otwarty. Wykres już jest. Teraz będziemy odpowiadali na poszczególne polecenia. A następnie podaj miejsca zerowe funkcji f.
Jeżeli miejsca zerowe, to muszą być x. I idziemy po osi x i spiszemy punkty wspólne. Minus 4, minus 2, 2 i 4. Dalej już nie ma. Czyli x należy, są 4 miejsca zerowe, minus 4, minus 2, 2 i 4. Dobrze. Podpunkt B. A następnie podaj zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości nieujemne. Zaczniemy od tak zwanej siatki znaków. Przed minus 6 nie ma żadnych znaków, ale pomiędzy minus 6 a minus 4 wartości są ujemne. Pomiędzy minus 4 a minus 2 wartości są dodatnie, bo wykres jest nad. Potem pomiędzy minus 2 a minus 1 wartości są ujemne. W tej części nie ma, w tej części nie ma. Od 1 do 2 wartości są dodatnie. W tej części wykres jest pod, czyli będą wartości ujemne. I w tej części od 4 do 6 wartości dodatnie. I teraz tak, co to znaczy nieujemne? Jeżeli liczba może być ujemna, wartość 0 może przyjąć, albo dodatnia, to skoro jest określenie nieujemne, to to sobie skreślamy i co zostaje? Albo plus, albo miejsce zerowe. Czyli znajdziemy plusy i połączymy wraz z miejscami zerowymi. Gdyby chodziło o same plusy, napisałbym tu przedział od minus 4 do minus 2 otwarty, ale dokładamy miejsca zerowe. Czyli już znalazłem pierwszy przedział. X należy od minus 4 domknięty do minus 2 domknięty. Ale czy tylko w tej części? To idźmy dalej. Od jedynki do 2. Ale tak. Od jedynki. Popatrzmy się, czy to będzie otwarty, czy domknięty. Tu punkt jest, dokładnie przyjmuje wartość 5, czyli od 1 domknięty do 2 i tu jest miejsce zerowe domknięty. Od 1 domknięty do 2 domknięty. W tym przedziale od tej wielkości do tej włącznie wartości są nieujemne. Gdzie jeszcze? Od 4 włącznie aż do szóstki, ale spójrzmy, dla szóstki tu wartości nie ma. Czyli musi być tu do szóstki otwarty. Od 4 domknięty do 6 otwarty.
I to jest podpunkt B. W tych przedziałach funkcja przyjmuje wartości nieujemne. I podpunkt C. Maksymalne przedziały, w których funkcja f jest malejąca. No to co sobie zrobimy? Podzielimy, bo tak ta funkcja, ona zachowuje się w taki sposób. Najpierw maleje, potem rośnie, potem maleje, potem maleje, rośnie i maleje. A funkcja ma być malejąca, czyli tak. Podzielilibyśmy funkcję na takie fragmenty. Od minus 6 do minus 5, od minus 5 do minus 3 i od minus 3 do minus 1. A następnie od 1 do 3, od 3 do 5 i od 5 do 6. Gdyby tak pociął ten wykres, to funkcja zachowywałaby się odpowiednio. I na przykład spójrzmy. Pomiędzy minus 6 a minus 5 funkcja maleje. Pomiędzy minus 5 a minus 3 funkcja rośnie. Pomiędzy minus 3 a minus 1 funkcja maleje. Między 1 i 3 funkcja maleje. Między 3 a 5 funkcja rośnie, a pomiędzy 5 i 6 funkcja maleje. My mamy napisać tylko tam, gdzie funkcja jest malejąca. Ja napisałem to takim zapisem, czyli który znamy, funkcja maleje, dwukropek x należy. No i teraz te przedziały znajdziemy. Na pewno funkcja maleje od minus 6 do minus 5. Tylko tak, dla minus 6 nie ma wartości. Czyli na pewno będzie od minus 6 otwarty. I teraz pytanie. Do minus 5 jest tu wartość? Jest. A zatem do minus 5 włącznie. To jest pierwszy kawałek, gdzie funkcja malała. Potem gdzie maleje jeszcze? No od minus 3 do minus 1, bo to jest ten fragment. Dla minus 3 jest wartość. Dla minus 1 jest wartość. Więc ten przedział od minus 3 do minus 1 będzie przedziałem domkniętym. Czyli suma, przedział od minus 3 do minus 1 obustronnie domknięty.
Czy jeszcze gdzieś funkcja maleje? No maleje od jedynki do trójki. Dla jedynki jest wartość, dla trójki jest wartość. Zatem od 1 do 3 będzie przedział domknięty. Czyli suma od 1 do 3. Potem funkcja rośnie, a maleje od 5 do 6. Dla piątki jest wartość, dla szóstki nie ma, czyli od 5 będzie domknięty, do 6 otwarty. Czyli suma jeszcze od 5 domknięty do 6 otwarty. I tak na podstawie wykresu mogliśmy na wiele pytań odpowiedzieć. W następnej części zrobimy sobie zadania nawiązujące do definicji.